Kolejny dzień, kolejny złom. Zobaczymy, co tu ciekawego mamy. O, jakiś majster wyspawał. Tak przynajmniej wygląda. Albo i nie. Ciężko powiedzieć, ale i tak szacunek. Majster czy nie majster, tak fajnie wyspawane. Co tak na szybko zerknąłem, to reszta to chyba śmieci. Ale może się zdziwię? Zdziwimy? Kurde, czyżby nic? Ile ma watów? 30. O, to przynajmniej tak nie napisali 300, więc i tak dobrze. Kurde, nic. Jakiś bum bum tu leży. O, tu jakiś bum bum, ale to. O, może coś z rowerków dzisiaj? Chyba też, nie co? Też mi się tak wydaje. Ojej. No dzisiaj lipnie troszkę. O, jakaś maszyna. Ostatnio dużo tych maszyn. Tu jeszcze jakiś inny rowerek. Ale też trochę zmęczony życiem. Kurde, czyżby dziś nic? Dobra, dajcie mi chwilkę, jeszcze zerknę w tajnych miejscach i się zgłoszę. A co powiecie na amatora? Amator 2B? Powiecie coś o nim? Nie powiecie? Ja za dużo nie powiem. O, ładny smerf. Pogooglujemy w domu. Może to jeszcze uratujemy. Patrzcie. Kurde. Potęga. Idealny dla mnie. No. Co myślicie? Spoko, nie? Też mi się tak wydaje. Co my tu jeszcze mamy? Dużo jakichś skarbów. Śruby pod stoły tyłowe. No. I widzicie, może jednak coś z tego będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Ale chodźmy najpierw dalej, a później tu wrócimy. Na pewno tu wrócimy. Super. Ej, a to co? Co to jest? Jakiś peltor?
Chyba tak. Czy tam drukarka druku wielkoformatowego, tak to się chyba nazywa. No, ale jaja. Tu jeszcze są fajne kryzy z tego, co widzę. O, też taki kawał materiału do toczenia czy coś, to też super sprawa. Na tym też się zastanowię. Jakiś turbobulgulator tu zachodził. Aha. I z tego z nowości to jeszcze zauważyłem taką szafkę. Otwarta, zamknięta. Zobaczymy, co jest w środku. Czekajcie, zostawię sobie rękawiczkę. W środku nie ma nic. Ty, ale kurde, zarąbiste ten, tylko zarąbisty stół. Tylko będzie pewnie ważył. O kurde, no ze 100 kilo jak nie lepiej. 100 kilo razy 2,50, 250 zł. Niby dużo, niby mało. Trochę dużo. O kurde. O kurna. O kurna. Brak mi słów. O kurde. No to jest król odcinka, ale mnie zamurowało. Będzie ciężkie jak cholera, ale nie. To musimy wziąć. Podtrzymka, kurna. Dobra. To ja tu jeszcze muszę przeszukać w takim razie. I podtrzymkę bierzemy. Ale jaja. <laughs> Ja cię sadzę. Tego już na złomie nie znajdą. A to <laughs> jeszcze na szybko. Mała taka szafka była. O, to moja konstrukcja. Nikt nie ruszył. Ale ta podtrzymka. <laughs> Ja pierdzielę. Co ja mam powiedzieć? Nie wiem. Dobra, włączę się jak coś wymyślę mądrzejszego. Ale i jajo. Jeszcze to znalazłem troszkę gmintowników, rozwiertak jakiś.
Wrzeciona poziome do frezarki, ale ta podtrzymka, kurde, potęga, ile to będzie ważyć? Dobra, ale to nieważne. Wiem, że gadam pierdoły i to nie ma sensu, ale też byście się cieszyli. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, zostawię to sobie tutaj, lecę dalej. Bo może jeszcze. Ja wziąłem koło, ale ktoś po mnie to patrzcie, jak rozszerowało ten rower. Nawet kierownicę wygołocił. No w sumie nawet wiem kto. Wziął co ciekawsze. Także dobra robota. Witajcie na podsumowaniu. Zacznę może tak. Ktoś mnie kiedyś pytał o najlepsze moje znalezisko na złomie. To jest moje najlepsze znalezisko. Podtrzymka do tokarki. Myślałem, że to jest do mojego Tuda, tu 40, ale nie. I to jest dobra i zła wiadomość. Zła, no bo ja chciałem ją wykorzystać, chciałem na niej popracować, bo jest nieuszkodzona. Łożyska też spoko. Tuleje też nawet nie drgną. Otwiera się podtrzymka, także super. W ogóle nie wiem, wiecie, do czego służy podtrzymka? Generalnie jak toczymy długie wałki, czy długie rury, czy długie elementy, to podpieramy je sobie w połowie, żeby po prostu nie biły, że tak powiem, nie biły, nie falowały, jak zwał, tak zwał. To jest podtrzymka do poręby. To jest duży plus, duży plus finansowy. Jest to bardzo wartościowa rzecz. Kiedyś widziałem taką za ponad trójkę, chyba 3,5. No, realna wartość myślę, że ponad 2000, bo takie rzeczy do maszyn są dość drogie. Od razu tutaj uprzedzam, bo będą znowu komentarze w stylu najpierw sprzedaj, później pokaż. Ja powiem tak, nie chcesz, nie oglądaj. Krótko i na temat. Weź sobie, wpisz tam, zaznacz sobie 3 kółeczka, nie interesuje mnie to i po prostu tak będzie lepiej, bo takie głupie komentarze to naprawdę nie chcę się później tworzyć. Ja rozumiem, może być konstruktywna krytyka, jak najbardziej ją szanuję, ale głupie komentarze to zostawmy sobie, znaczy zostawcie sobie. Może nie wszyscy, bo tam naprawdę tych komentarzy jest mało, ale niektóre są tak głupie, że się w pale nie mieści. No, a wracając do tematu. Dla mnie wartość realna, taka handlowa, około 2000, także no to jest najcenniejsza rzecz, jaką znalazłem, naprawdę. Chociaż żałuję, <laughs> że to nie jest do Tuda, bo bym po prostu miał dla siebie. Chociaż podtrzymki do Tuda są tańsze, no to znowu też mogę to sprzedać. Wiadomo, nie sprzedam tego jak ciepłe bułeczki, bo nie każdy to potrzebuje, ale jak już ktoś potrzebuje, to naprawdę jest w stanie dużo zarobić, bo takie elementy u niego pracują, więc Więc cieszę się bardzo. Fajne znalezisko. Wartość dla mnie powyżej 2000. Super. Ja jestem przezadowolony. Takie coś na złomie. Jakby ktoś powiedział kiedyś, że to znalazłem na złomie, to bym stwierdził, że głupotę opowiada, że to nie ma najmniejszych szans. A jednak <laughs> się znalazło. Jeszcze patrzyłem tak na szybko. Wszystkie wiadomo, no tutaj ktoś gwoździa ordynarnie wbił. Tutaj tak samo. Ale tuleje się schodzą, wychodzą, wszystko elegancko pracuje. Blokady też działają. Łożyska to już chyba mówiłem, też ok, też się zamyka. Super. Nie pęknięta nigdzie, bo też sprawdziłem, bo to wiadomo, żeliwo, więc może pęknąć. Nie jest pęknięta, więc jak dla mnie plusik. Plusik i najcenniejsze znalezisko, dlatego chciałem się wam pochwalić i dlatego ten filmik wczoraj taki zapowiadający. No, żebyście, wiecie, można najeździć się na wielu, wielu złomach, no i myk, i trafi się cudo, także nie warto się poddawać. Ja wiem, że się niekiedy nie chce, bo mi też się nie chce, ale nie warto się poddawać. Dodatkowo to już jest mniej cenne, <laughs> mniej cenne. Jakby nie było podtrzymki, to to by było bardzo cenne. To jest wrzeciono poziome do frezarki. O, chyba do FWP25, tak mi się wydaje. I pochodnych. Także też spoko sprawa. Patrzyłem, nieubite, nieuszkodzone. Dodą, warto było wziąć. No i to jest jakiś tam rozwiertak, gwintownik, jakiś tam frez, tu jakaś tulejka. Tak, w gratisie od firmy, że tak powiem. No. Także taki fajny dzionek, taki niespodziewany dzionek. Jeszcze z daleka wam pokażę, jak to ładnie wszystko wygląda. No, cieszę się bardzo. No, fajne znalezisko, fajne. Nawet nie chodzi o to, że można zarobić, tylko dla mnie jak mechanikuję, co prawda na drugim kanale, bo na tym się nie oglądało, ale dla mnie to jest naprawdę super sprawa. Super sprawa. A jak ktoś chce zarobić, taki typowy handlarz, no to zainwestuje, czekajcie, to waży około 60 kg, chyba po 2,50, to by było coś około 150 zł, a wziąć za to dwa kafle, wziąć nawet za to 1000 zł tylko, to jest i tak duża przebitka, także super, super. Dobra, nie nudzę już, dzisiaj inaczej, dzisiaj nie ma rowerka, także też będziecie się cieszyć. No i co, dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym złomowym odcinku. O, wydaje mi się, że szybciej niż dalej, ale to zostawmy szczegóły. Dobra, trzymajcie się, cześć, wszystkiego dobrego.